Siemano kolano, tutaj Wojan i dzisiaj zrobimy kilka bardzo ważnych rzeczy, a mianowicie nasza elytra jest mega słaba, ponieważ nie ma żadnego enchantu. Musimy ją koniecznie ulepszyć, dać jej mending, dać jej niezniszczalność, żeby była kozacka, ale zanim to wymienimy się z naszymi villagerami, ponieważ właśnie udało mi się ich wszystkich doprowadzić do momentu, w którym wszyscy chcą mi sprzedawać słodkie jagody, więc to są totalne kozaki teraz, z nimi teraz możemy gadać. A ten typ, który mi wcześniej dawał wyższe ceny, ponieważ go uderzyłem dwa razy, teraz patrzcie, już daje mi normalne ceny, więc jesteśmy ziomki, co nie? Jesteśmy ziomki? Jesteśmy ziomki, Geralt! Nie, to nie jest Geralt, Geralt to jest tam. O, tam jest Geralt Paliona. Więc subskrybujcie kanał, oglądajcie do samego końca, wbijajcie do sklepu na wojanshop.pl, jeżeli chcecie kozackie rzeczy z teamu Wojana do białego rana, więc zapraszam, pierwsza linia w opisie. A my co? My sobie ogarnijmy tutaj współpracę z naszymi ziomeczkami. Cyk, cyk, emeraldziki do kieszeni, no dokładnie tak. Jak najwięcej emeraldów, mordo. Zobaczymy, ile za jednym machnięciem tych wszystkich villagerów uda nam się zarobić emeraldów. Patrzcie, już mamy pół staka. Ja nie mogę. Gdybyśmy za każdym razem zarabiali stack. Ej, no patrzcie, mamy 48. O, ten ma jeszcze zniżki tutaj, ponieważ niedawno dopiero się z nim wymieniłem. <gasps> No patrzcie na to, mamy 60 emeraldów z jednej tury villagerów. Widzicie? To jest coś pięknego po prostu. Możemy w tym momencie pójść sobie dalej, pozbierać słodkie jagody i znowu sobie tutaj jakby wypełnić tą skrzynię, ponieważ ta skrzynia mieści tego naprawdę bardzo dużo. Gdybyśmy to pociągnęli jeszcze bardziej, jeszcze bardziej, to moglibyśmy, wydaje mi się, spokojnie dwa staki ogarniać na raz, na jedną wymianę. Ej, co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Koniki, koniki, wy się nie za dobrze bawicie normalnie. Ej, to jest ten konik Kati, lol, co jest grane. Koniki, właśnie tutaj chyba Kati przywiozła swojego konika, no nieźle. Będą się dogadywać z Ryszardem 2.0, a ten konik w ogóle nie ma imienia. Lol, gościu, ja nie wiem, kim ty jesteś. Nie, odłożyłem wszystkie emeraldy, a przecież te emeraldy teraz potrzebuję, no, potrzebuję ich, żeby zrobić mending, kupić mending. W sumie nie mending, bo mending mamy, ale brakuje nam książeczki na niezniszczalność. Patrzcie, tutaj mamy naprawę. Ale nie mamy książeczki na niezniszczalność. Ogólnie nie mamy książeczek, więc weźmy te książki. Ej, tutaj też nie ma książek, są tylko dwie książki tutaj. Gdzie są wszystkie książki? O, tutaj są książki, no ja ślepy jestem. Dobra, idziemy. Pani Kicia, jak się pani czuje w ten piękny dzień? Pani taka piękna, pani Kicia, jak się pani czuje? Jest taki piękny dzień. A gdzie jest Pimpek? Gdzie jest Pimpek i moje wszystkie zwierzaczki? Czekaj, gdzieś się zostawiłem, co nie? O, tutaj jest jeden piesek. Puszek okruszek. Okej, a gdzie jest Pimpek? Dobra. Jak zwykle zgubiłem Pimpka, więc jeżeli wiecie, gdzie jest Pimpek, możecie mi napisać na dole w komentarzach, bo naprawdę teraz się zdziwiłem w tym momencie. Nie wiem, gdzie on jest, naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Pimpek znowu zniknął.
Tutaj go nie ma, jest za to świnka Halinka, hejka. Jeżeli chcecie na przykład takie kozackie zwierzątka na koszulce, to zapraszam na wojanshop.pl, tam macie koszulkę z Pimpkiem, świnką Halinką i oczywiście mną, no dokładnie. Dobra, szczęście, naprawa, wiecie co, naprawę możemy kilka kupić sztuk naprawy. Naprawa za 12 emeraldów to naprawdę się opłaca. Dobra, zabieramy. Okej, i teraz pozostało nam już niezniszczalność ogarnąć sobie jeszcze. Niezniszczalność była tutaj. Niezniszczalność 3 za 29 emeraldów. No panie, to trochę drogo. Mordo, no co ty tutaj robisz? To jest tak oświetlone wszystko. Zaraz on mi wszystkich villagerów pozabija. A to stąd one się dostają. <gasps> Jak to, jakim cudem do takiego czegoś w ogóle dopuściłem, nie? Dobra, trzeba to koniecznie naprawić. Bo przecież ten zombiak może rozwalić naszych villagerów najcenniejszych. Tak nie może być. Dobra. O, widzisz, to jest kolejny zombiak. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Dobrze, że teraz to oświetliłem. Nie będzie nam się tutaj nic też respić przy okazji, cyk. No bo, no nie ukrywajmy, no te zombiaki mogłyby spokojnie rozwalić moich villagerów. A czemu tutaj jest taka dziura właściwie? Dokąd jest ta dziura? Ej, patrzcie, ta dziura jest chyba do mojego domku. Czekaj, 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 mordo. Co tu jest grane? Dziura do mojego domku, patrzcie na to. Cyk, wychodzimy na zewnątrz. Elo, elo. I tutaj mamy naszego wariata, siemandero mortadelo. Nie rozumiem, dlaczego on ciągle tutaj stoi. Przecież on może spokojnie stąd wyjść. Nie ma tutaj żadnego prądu, którego ogranicza. Dobra, dzięki naszemu... Patrzcie, w sumie mamy tutaj takie szybkie przejście do naszych villagerów, którzy się wymieniają z kozackimi rzeczami. Widzicie? Cyk i jesteśmy tam na dole, więc no mega fajnie. Chociaż tutaj troszeczkę jest niebezpiecznie, ponieważ też mogą się respić zombiaki i tak dalej, ale no chyba nie będzie aż tak źle, co nie? Chyba nie. Dobra, wychodzimy i łączymy sobie naszą elytrę. Wow. Jazda, elytra będzie połączona. Mamy 30 level w ogóle. Oj, co by z tym levelem tutaj zrobić? Ja bym chętnie wykorzystał go na jakąś, nie wiem, książeczkę. Jakoś bym go zenchantował, co nie? Jaką mamy zbrojkę? No tutaj mamy prawie najlepszą zbrojkę, wyłącznie tylko buty mamy takie słabe, więc sprawdźmy i co dostaniemy tutaj. Uwaga. Ochrona przed wybuchem, no i już mi się nie podoba to. Dobra, tutaj dostajemy ochronę 3, ale powiem wam szczerze, my ochronę 3 mamy chyba od naszych villagerów, więc nie wiem, po co nam byłoby to. No naprawdę nie. Dobra, weźmy sobie książeczkę. A cyk, co tam? No słabiutko, bo tylko ochrona 3, nic więcej, ale to dobra. Mamy to. Okej, niezniszczalność 3, najlepsze i naprawa. Proszę bardzo. Pięknie, mamy to. Okej, w takim razie wracamy sobie teraz szybciutko tutaj. W sumie możemy odłożyć sobie nasze książki, które tutaj zdobyliśmy, czyli naprawę. Mamy aż dwie książki naprawę. Ochrona 3, jakie bogactwo! O, tutaj ochrona 1, jakaś biedacka. Co to w ogóle ma być, nie? Ja tego nie chcę w ogóle w swoim ekwipunku. Idziemy teraz naprawić naszą elytrę, ponieważ nasza elytra jest nieco rozwalona. No do połowy jest rozwalona, więc sobie ją naprawimy. Tutaj odłożymy sobie nasze emeraldy, których będziemy mieć milion staków. Taki jest plan. Milion staków emerald. No co? Jest to możliwe? Jest to możliwe z naszym obecnym Jak najbardziej. Więc dobra, ziemniory potrzebne nam są. No właśnie, dawno się z naszymi świnkami, dawno się naszymi świnkami nie zajmowaliśmy, więc idziemy czym prędzej. Cyk, odłóżmy sobie lapis i idziemy do naszych świń. Świnie jadą, świnie jadą! Jazda z nimi. Dobra, wszystkie tam się rozmnożę, odłożę tylko te, o. O, już wszystkie tutaj. Dobra, siema mordy. Mamy tylko 21 level, no to jest śmieszne, przed chwilą miałem 30. To jest żart, to jest wielki żart. Dobra, cyk, zbieramy, zbieramy, zbieramy. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, drogie świnie. O, tutaj jest Rudy Ryc. Rudy Ryc, co tam u ciebie? I myślę, czy by nie zrobić na zakończenie jakiegoś pranka w domku Paliona. O jejku, dobra, długo się naprawiała ta elytra, ale już się naprawiła, więc może teraz już lecieć po prostu level, co nie? Dawaj mi level, mordo. O, wbijamy level, więc kozacko. Dobrze. Widzicie? Elytra cała naprawiona, chwila, moment. Ej, co tu robi krowa? Ta taka prestiżowa krowa, bo to jest muchomorowa krowa, nie? Ej, a co by się stało, gdybyśmy połączyli normalną krowę z muchomorową krową, nie? Jaka krowa by wyszła? Napiszcie na dole w komentarzach, jaka wtedy krowa wychodzi, bo ja szczerze nie mam zielonego pojęcia. Dobra, i chodźmy teraz do domku. O, świetnie, ziemniorajem. Chodźmy teraz do domku Paliona, żeby sprawdzić, co tam można ciekawego mu zrobić, ponieważ ostatnio Palion mi zrobił nieciekawego pranka z TNT, więc myślę, że jakaś mała zemsta, mała zemsta jakaś by się tutaj przydała. Dobra, czekajcie, mam plan. Może spuścimy całą wodę z basenu Paliona. O, lol, dobra, to jest dobry pomysł. Spuścimy całą wodę z basenu Paliona. Ej, no to będzie nawet śmieszne, nie? Taki prank, który wiecie, nie jest jakiś ultra groźny i tak dalej. No ale, no co, no nie będzie miał wody, nie będzie miał w czym się kąpać normalnie. Co nie, Ryszard? No właśnie. Dobra, idziemy czym prędzej, odkładamy nasze ziemniory, ponieważ mamy ich całkiem sporo. I zajmują dużo miejsca w naszym ekwipunku, więc nie chcielibyśmy tego. Cyk, odkładamy je sobie. Pi, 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 pi. Ole, mam fajerwerek. Ja cię kręcę, dobra, w sumie jeden stack mogę odłożyć, no aż tyle nie potrzebuję na obecną chwilę. No i co? Miałem iść po gąbki, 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 gdzie są? Ale tu jest tego TNT, ja zapomniałem o tym. Tutaj mamy pełno gąbek. Jo, dobra, zabieramy te gąbki i idziemy do basenu Paliona. Niedługo pustego basenu Paliona. No tam już nic nie zostanie, słuchajcie, drodzy widzowie. Więc jazda czym prędzej do basenu Palionita. Jego golem, który tam jest, ten golem w ogóle nazywa się w taki sposób, że mnie obraża, więc jego nazwę też trzeba będzie zmienić. W ogóle trzeba będzie zmienić chyba wszystkie nazwy jego psiutków. Bo patrzcie, jak on nazwał golema, patrzcie. Większy od Wojana. Gościu, spójrz na mnie. Widzisz, jaki ja jestem ogromny? Widzisz, jaki ja jestem ogromny? O, nawet mi nie odpowiesz, nie? Nawet mi nie odpowiesz, jesteś takim słabiakiem. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki jestem ogromny w porównaniu do niego, widzicie? Widzicie? No co się gapisz? Co się gapisz? Mniejszy od Wojana. Trzeba go tak nazwać, mniejszy od Wojana. Nie będziesz miał się w czym kąpać od dzisiaj. Koniec! Koniec! Nie ma się w czym kąpać, golem mniejszy od Wojana. Co to ma w ogóle być mniejszy od Wojana? Gościu, ty jesteś taki Mniejszy bobo, dziobo, nie wiem, jesteś malutki. Dobra, w sumie wydostaniemy się w ten sposób, żeby zebrać wszystkie gąbki, nie będziemy Palionowi żadnych gąbek dawać. Uuu, co tutaj mamy? A to jest psiutek Paliona! Jazda, psiutek Paliona! Hejka, psiutek Paliona! Co tam u ciebie, kloc? Kloc! Co ty, tyłek wietrzysz tam na dworze? A gdzie jest owieczka? Tutaj jest owieczka. Jak on miał? Ziombelek czy jak? Ziomelek? Jak ty miałeś? Zielomek! No elo! W ogóle jaka to jest śmieszna nazwa. Jest... O nie, zaczęły latać szasra, bra, bra, bam, bam, bam. Dobra. No co, jeszcze któryś? Jeszcze któryś sza? Jeszcze któryś sza? Dobra, jeden rozwalony. I już prawie drugi. O, jakbym go trafił, nie? No co? On w ostatnim momencie zrobił unik. No nie, on cały czas robi uniki. Ale go rozwalimy. Jest, w końcu go trafiłem. Dobrze, udało się. O, przynajmniej błonę bandoma, fantoma mam. No, więc moi drodzy, to był taki króciutki odcinek z przygód na Wojanowicach, w których ogarnęliśmy kilka fajnych rzeczy. Mamy fajną elytrę, od teraz możemy z nią sobie spokojnie latać, nie będzie się za bardzo psuła. A do tego mały mini, mini, mini prank na Palionie. Czemu nie, słuchajcie? Czemu nie? Trzymajcie się, dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elowa. Puu!